Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Szanowni Państwo, miesiąc temu we wszystkich województwach w naszym kraju odbyły się równocześnie konferencje prasowe przedstawiające stu pierwszych działaczy, sto pierwszych osób, które wstąpiły do partii Szymona Hołowni, partii, której pierwszy kongres odbył się w marcu tego roku. Obiecaliśmy wtedy, że pojedziemy w Polskę, w nasze regiony, miasta, gminy, powiaty i będziemy rozbudowywać struktury polityczne naszego ugrupowania. Ja się nazywam Monika Piątkowska i jestem pełnomocniczką Szymona Hołowni do budowy struktur politycznych w podwarszawskim Obwarzanku oraz koordynatorem wszystkich pełnomocników w województwie małopolskim, w województwie mazowieckim. Dzisiaj w powiecie wołomińskim, w gminie Zielonka, rozszerzamy nasze struktury polityczne, włączając nowe osoby do partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni, które chciałam dzisiaj Państwu przedstawić. Z prawej mojej strony Tomasz Wołujewicz, radny gminy Zielonka, i Marek Mazur, działacz stowarzyszenia, lider Stowarzyszenia Partii Stowarzyszenia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, dzisiaj już członek partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni. Drodzy Państwo, obiecaliśmy, że będziemy rozbudowywać struktury polityczne o osoby zaangażowane w życie swoich społeczności lokalnych, o osoby merytoryczne, przygotowane zawodowo, aby zajmować się konkretnymi sprawami ważnymi dla naszych mieszkańców. Dzisiaj oddam głos moim kolegom, którzy mieszkają, pracują, żyją na tym obszarze, na którym się tutaj znajdujemy. Zidentyfikowali bardzo dobrze problemy i wyzwania, przed którymi stoi zarówno gmina, w której jesteśmy, jak i powiat. I te tematy dzisiaj nam omówią, przedstawią plan działań, tak aby zgodnie z naszą obietnicą osoby, które są włączane do partii, od razu wykazywały się konkretną aktywnością i stałą współpracą z mieszkańcami gmin, miejscowości, w których mieszkamy, w których żyjemy. Ja pozwolę sobie oddać teraz głos Tomaszowi.
Szanowni Państwo, e, witam w gminie Zielonka e, Państwa w powiecie wołomińskim. Jest to gmina bardzo piękna, zresztą możecie Państwo zaobserwować tutaj nasz park, jak się rozwija, jak się ogólnie miasto rozwija. Ale mamy też problemy w powiecie wołomińskim i chciałem tutaj opowiedzieć o jednym problemie, jeśli chodzi o problem z energetyką. Jak Państwo zauważyliście, W przeciągu kilku lat mamy częste wyłączenia zasilania w sieci energetycznej. Dotyka to nie tylko mieszkańców, ale też przedsiębiorców, którzy działają na terenie powiatu wołomińskiego, czy to dotyczy gminy Zielonka, czy to dotyczy gminy Marek, Kobyłki, Wołomina, Jadowa, Klembowa, w poszczególnych gminach. Nie może być tak, że sieć energetyczna po większej burzy, a nie tylko burzy większej, też mniejszej, wiatru, jest wyłączana. Nie może być tak, że przedsiębiorcy, którzy działają, mają niepewną sytuację działania, swoje biznesy muszą zamykać, a mieszkańcy muszą czekać na włączenia, nawet kilkudniowe. Dotknęliśmy tego problemu na początku tego roku, gdzie wyłączenia były kilkudniowe i tak naprawdę nie wiedzieliśmy, kiedy ta sytuacja się zmieni. To jest główny problem po stronie P G E, że P G E nie modernizuje dostatecznie sieci energetycznej w powiecie wołomińskim. To nas dotyka, jak i mieszkańców, tak jak powiedziałem, i przedsiębiorców. Na to nie możemy jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni się godzić. To jest jeden temat, który nas boli i który trzeba zmienić. Ale jeszcze jednym tematem, jeśli chodzi o energetyce, jest komunikacja. My tu jako partia z Moniką i z wszystkimi działaczami stawiamy duży nacisk na komunikację, bo widzimy, jakie problemy ma gmina, jakie problemy ma powiat, jakie problemy ma sejmik, jak ważna jest przekazywa-, jak ważne jest przekazywanie wiedzy. Doświadczamy to na terenie powiatu, nie tylko w energetyce, potem kolega będzie mówił o komunikacji. Mamy taki namiestnik węzeł Wołomin, gdzie od kilku lat nie możemy tego węzła uruchomić i problemy z komunikacją między starostwem, między sejmikiem wojewódzkim, więc to trzeba zmienić. Komunikacja. Dotknęła nas komunikacja właśnie w tym czasie awarii kilkudniowej, gdzie włodarze gmin poszczególnych nie mieli kontaktu z P G E, albo jeżeli by kontakt był, zostali wysyłani na telefon ogólnodostępny, gdzie w międzyczasie dzwoniło setki osób. Nie może być tak, że w czasie tak, takiego kataklizmu kilkudniowego wyłączenia nie jest tworzony sztab kryzysowy w P G E. To trzeba zmienić. To są realne potrzeby, na które mamy wpływ. My jako Pol-, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt postulujemy, żeby takie sztaby kryzysowe w P G E właśnie były tworzone, żeby włodarze mi-, miast, tutaj gmin, którzy odpowiadają za bezpieczeństwo w poszczególnych gminach, mieli kontakt bezpośredni z osobami odpowiadającymi w P G E, a nie wysyłani, tak jak powiedziałem, na telefony, gdzie w międzyczasie ktoś dzwoni, czy tam setki osób dzwonią. Tak dalej nie może być. Tak dalej nie da się pracować. Więc tu zmiany są bardzo potrzebne. Po trzecie, jeśli chodzi o temat energetyczny, nie godzimy się na to, żeby zostały przerzucone, przerzucona odpowiedzialność przebudowy sieci energetycznej czy remontów na samorządy. No nie ma takiej zgody. To jest zadanie podstawowe P G E. Za to P G E otrzymuje pieniądze, za to my im wszyscy płacimy jako mieszkańcy.
Nie może być tak, że podczas inwestycji gminnej, samorządowej te koszty są przerzucane na samorządy. Na samorządów na to nie stać, a inwestycje muszą być realizowane w poszczególnych gminach. Przy danej inwestycji, przebudowie drogi czy przebudowie nawet takiego placu, tutaj macie Państwo rozdzielnię zasilania, która będzie też będzie przebudowywana. Te koszty muszą ponownie ponosić mieszkańcy, ale tak nie powinno być. To jest główne zadanie P G E. Dlatego to wszystko chcemy zmienić i po tej konferencji, Szanowni Państwo, przekażemy jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni pismo do P G E, jasne pismo mówiące o podjęciu w końcu modernizacji sieci energetycznej w powiecie wołomińskim i przedstawienia nam harmonogramu. Szanowni Państwo, widzimy, co się dzieje na świecie, widzimy, co się dzieje w Europie, widzimy, jaka jest sytuacja, wchodzimy w elektromobilność i to za chwilę się nastąpi. My nie chcemy być wykluczeni energetycznie, tak jak do tego być może dojdzie, jeśli taka władza i tak, takie działania będą dalej tolerowane. Nie może być, żeby za kilka lat nas nie będzie stać na ogrzewanie swoich domów, na używanie samochodów elektrycznych. No, do tego nie możemy dopuścić. Jest wielka szansa obecnie w K P O, że środki są i można je przeznaczyć na, na energetykę, na pompy ciepła do domów i na to my liczymy. Dalej dość kłótni, dość kłótni, a czas do roboty. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Mi przypadła rola, aby wspomnieć o inicjatywach, które będziemy realizowali w zakresie komunikacji rozumianej jako transport, jako dojazd, w ten sposób, aby likwidować wykluczenia, żeby zapobiegać przyszłym wykluczeniom mieszkańców całych miejscowości, czy też, czy też ich części. Dlatego przez swoje inicjatywy oraz naszych sympatyków będziemy aktywnie uczestniczyli w programie zrównoważonej mobilności dla warszawskiego makroregionu, ale będziemy również działali dla lokalnych rzeczy, tak? <clears throat> Nieprzypadkowo spotkaliśmy się w Zielonce, która jest najbardziej chyba w tej chwili dotknięta zaniedbaniami w komunikacji, która się odbywa poprzez powiat. Dzięki temu, że S siedemnaście, czyli wschodnia obwodnica Warszawy, która powinna przebiegać w pobliżu, która się wciąż oddala, jej termin realizacji jest dzisiaj niemożliwy do przewidzenia, Zielonka stała się takim węzłem komunikacyjnym, gdzie samochody od południa, od północy przez nią przejeżdżają. Brakuje choćby tymczasowego uregulowania rozwiązania połączenia węzła Drewnica z, przysz-, z przyszłym węzłem Ząbki, czyli skrzyżowaniem dzisiejszych tras sześćset trzydzieści jeden i sześćset trzydzieści cztery. Dzięki temu samochody w tranzycie wielokrotnie jeżdżące z północnej Polski na południowo-wschodnie rubieże naszego kraju przejeżdżają przez, przez tą miejscowość. E, przeszkadzają oczywiście mieszkańcom, powodując korki, zagrożenia i na tych zagrożeniach chciałbym się skupić. <clears throat> Właśnie brak tego rozwiązania, podobnie jak brak Do dokończenia zjazdu na Wołomin, czyli tak zwany zjazd numer sześćdziesiąt jeden, tworzy się coś, co nie powinno mieć miejsca, czyli korek na trasie szybkiego ruchu. Jest zajęty pas, bądź tu w Zielonce, bądź przed zjazdem na Radzymin, gdzie stoją samochody. My tu mieszkańcy już się do tego przyzwyczailiśmy niestety, natomiast są osoby z zewnątrz, które wpadają w to zagrożenie, bo nagle stoi ruch, nikt się tego nie spodziewa. Jest to niezbędne, aby natychmiast uregulować tą sprawę, tym bardziej, że są tereny pod to przeznaczone i tutaj nie ma przeszkód, które, które powinny tą inwestycję zatrzymywać. Więc przede wszystkim węzeł Drewnica, węzeł Ząbki, który zdjąłby z Zielonki i tu z północnej części przejazd i z południa, gdzie mieszkańcy do Kobyłki, do Wołomina mogliby sobie trasą S osiem przebiegać.